Witajcie kochani. Dziś omówimy sobie zadania dotyczące wyrażeń algebraicznych oraz wzorów skróconego mnożenia. Dość często w zadaniach zamkniętych pojawiają się zadania typu, gdzie trzeba rozszyfrować, jak inaczej można zapisać wyrażenie algebraiczne lub po prostu obliczyć kwadrat jakiejś liczby i z reguły tego typu zadania sprowadzają się do wzorów skróconego mnożenia. I dziś rozpoczniemy od zadania pierwszego, które pojawiło się w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na maturze próbnej. Polecenie brzmi: liczba pierwiastek z sześciu odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu odjąć dwa pierwiastki z trzech jest równa. Czyli zauważcie, że tutaj nawias jest podniesiony do potęgi drugiej, więc chcąc to rozwiązać, musicie pamiętać, że dokładnie w tym miejscu trzeba wykorzystać wzór skróconego mnożenia. Już podaję, który. To jest różnica liczb a i b podniesiona do kwadratu, którą rozpisujemy następująco: a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. I w taki oto sposób rozpiszemy sobie nasze działanie. Czyli tak, pierwiastek z sześciu odpowiada za liczbę a, pierwiastek z dwóch to b. I pamiętajcie o tym, że podstawiając wartości pod liczbę a i b, podstawiamy je zawsze na plusie. Minus jest już tutaj uwzględniony we wzorku, więc wszędzie tam, gdzie pojawia się liczba b, będziemy podstawiali pierwiastek z dwóch na plusie. No i po kolei. Pierwia-, pierwiastek z sześciu do kwadratu odjąć dwa razy pierwiastek z sześciu razy pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z dwóch do kwadratu. I tutaj szybciutko sobie spróbujemy to obliczyć. Pierwiastek z sześciu do kwadratu to jest pierwiastek z trzydziestu sześciu, czyli sześć. Odjąć. W tym środkowym wyrazie pomnożymy sobie pierwiastki. Dwójka zostaje z przodu, a pierwiastek z sześciu mnożony przez pierwiastek z dwóch to pierwiastek z dwunastu plus pierwiastek z dwóch do kwadratu to pierwiastek z czterech, czyli po prostu dwa. Czyli ostatecznie nasze wyrażenie ma wartość osiem, bo tutaj sumujemy sobie wyrazy podobne, czyli sześć i dwa, odjąć dwa pierwiastki z dwunastu. No i dodatkowo, e, od tego wyrażenia, czyli od naszego mm, kwadratu różnicy, odjęto dwa pierwiastki z trzech, więc nie zapomnijmy o tym, podając końcową odpowiedź. Czyli tak, nasze wyrażenie podniesione do kwadratu przyjmuje wartość osiem minus dwa pierwiastek z dwunastu, odjąć dwa pierwiastek z trzech. No i tutaj zauważcie, że niestety takiej odpowiedzi nie ma, ponieważ musimy zająć się jeszcze pierwiastkiem z dwunastu. Pierwiastek z dwunastu Rozbijemy sobie na iloczyn pod pierwiastkiem cztery mnożone przez trzy, a pierwiastek z czterech to inaczej dwa, czyli dwójka wychodzi nam przed pierwiastek, a pod pierwiastkiem zostaje nam tylko trzy. Więc w miejsce pierwiastka z dwunastu podstawiamy sobie wartość dwa pierwiastki z trzech i po kolei osiem odjąć dwa razy pierwiastek z dwunastu, czyli dwa pierwiastek z trzech, odjąć dwa pierwiastki z trzech równa się. Ósemeczkę przepisujemy, tutaj wymnażamy, dwa razy dwa pierwiastki z trzech to minus cztery pierwiastki z trzech, odjąć dwa pierwiastki z trzech, no i tutaj pojawiają się wyrazy podobne, ponieważ identyczne pierwiastki można dodawać lub odejmować, czyli ostatecznie mamy osiem odjąć, minus cztery odjąć dwa, minus sześć pierwiastków z trzech. Czyli jest to odpowiedź, już szukamy, odpowiedź A. Ok. Przechodzimy do zadania drugiego. To zadanie pojawiło się w maju dwa tysiące dwudziestego roku, czyli na tej już maturze właściwej, oczywiście na podstawie. Wartość wyrażenia x kwadrat minus sześć x plus dziewięć dla x równego pierwiastek z trzech plus trzy jest równa. No i tutaj większość osób niestety zamiast się zastanowić, co można tutaj sobie uprościć, od razu podstawia w miejsce x wartość wyrażenia, które jest podane, no i oblicza. No i później niestety zakopuje się w obliczeniach, ponieważ tutaj chcąc sobie uprościć zadanie, warto zauważyć, że to jest wzorek skróconego mnożenia i już Wam rozpiszę, o który tutaj chodzi. To jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. A jak wiemy, takie wyrażenie można zapisać prościej. Jest to różnica liczb a i b podniesiona do kwadratu, więc ustalmy sobie, ile wynoszą w naszym wzorku liczby a i b. Tutaj mamy x kwadrat, czyli nasze a to jest po prostu x. Odjąć, ponieważ środkowy wyraz jest ujemny, b, odjąć b, no i tutaj zauważcie, że dziewiątka odpowiada naszemu b kwadrat, więc tutaj mm, liczbą b musiała być trójka, ponieważ trzy kwadrat daje nam dziewięć. Ok, no i zamykamy to w nawiasie i podnosimy do kwadratu. I teraz w momencie, gdy w miejsce x podstawimy sobie pierwiastek z trzech przez trzy, zobaczcie, co się będzie działo. Pierwiastek z trzech plus trzy to jest nasz x, no i dodatkowo w nawiasie mamy odjąć trzy. I to wszystko podnosimy do kwadratu. Zauważcie, że trójki tutaj pięknie nam się zredukują do zera i ostatecznie zostaje pierwiastek z trzech do kwadratu, co daje nam wartość równą trzy.
Więc w bardzo łatwy sposób mogliśmy sobie to wyrażenie szybciutko obliczyć. I pamiętajcie o tym, żeby zawsze w momencie, gdy pojawia się wyrażenie, które jest podobne do wzorku skróconego mnożenia, sprawdźcie, czy ewentualnie można to zapisać prościej, tak jak w tym przypadku. Dobra, zadanie trzecie. Liczba pierwiastek z pięciu plus dwa pierwiastki z trzech w nawiasie do kwadratu. Tutaj oczywiście też musimy to obliczyć, korzystając z wzoru skróconego mnożenia. Już rozpisuję, o który chodzi. Jest to kwadrat sumy liczb a i b. I to rozpisujemy na sumę a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. I szybciutko podstawiamy. Pierwiastek z pięciu plus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu równa się. Pierwiastek z pięciu odpowiada za liczbę a, czyli pierwiastek z pięciu podnosimy do kwadratu, plus dwa razy a, czyli pierwiastek z pięciu i razy b, czyli dwa pierwiastki z trzech, plus b kwadrat, czyli dwa pierwiastki z trzech kwadrat. I po kolei sobie obliczamy wartości naszych liczb. Pierwiastek z pięciu do kwadratu to jest pięć plus, i tutaj uwaga, przypominam, jak mnożymy liczby mieszane. Tutaj można pomnożyć przez siebie liczby, które znajdują się przed pierwiastkiem oraz pierwiastki. I ostatecznie otrzymamy z iloczynu tych liczb cztery razy pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z piętnastu plus, i tutaj liczbę mieszaną musimy podnieść do kwadratu, czyli pamiętajcie o tym, że osobno potęgujemy liczbę dwa oraz pierwiastek z trzech. dwa kwadrat to cztery razy pierwiastek z trzech do kwadratu to pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. I teraz szybciutko sobie wymnażamy to, co możemy i dodajemy wyrazy podobne. pięć plus cztery pierwiastki z piętnastu plus dwanaście. Wyrazami podobnymi jest piątka i dwunastka, więc ostateczny wynik to siedemnaście plus cztery pierwiastki z piętnastu. Czyli jest to odpowiedź C. Czyli jak widzicie, bardzo często pojawiają się wzorki skróconego mnożenia na maturze podstawowej w zadaniach zamkniętych. Przechodzimy do zadania czwartego. No i tutaj już to wyrażenie nie jest podane wprost, ponieważ w tym przypadku jest zapisany kwadrat liczby osiem odjąć trzy pierwiastki z siedmiu jest równy. Czyli tutaj musicie sami sobie dopisać, że wyrażenie, które jest podane powyżej, musimy podnieść do potęgi drugiej.
Czyli korzystamy z tego wzorku, z którego już korzystaliśmy wcześniej, ale ja Wam tutaj i tak go rozpiszę. A minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No i szybciutko. Liczba a to jest osiem, liczba b to trzy pierwiastki z siedmiu. Czyli osiem kwadrat odjąć dwa razy a, czyli osiem, i razy b, czyli trzy pierwiastki z siedmiu, plus b kwadrat, czyli trzy pierwiastki z siedmiu do potęgi drugiej. Równa się osiem do kwadratu to sześćdziesiąt cztery. Odjąć. I tutaj e, liczby przed pierwiastkiem można śmiało pomnożyć. dwa razy trzy, sześć, sześć razy osiem, czterdzieści osiem, a pierwiastek z siedmiu dopisujemy. Plus, i tutaj uwaga, uwaga, potęgujemy i liczbę sprzed pierwiastka i pod pierwiastkiem. trzy kwadrat to jest dziewięć razy siedem kwadrat to jest czterdzieści dziewięć, a pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to siedem. Ok, sześćdziesiąt cztery odjąć czterdzieści osiem pierwiastków z siedmiu plus dziewięć razy siedem, sześćdziesiąt trzy. I tutaj szybciutko sumujemy wyrazy podobne, czyli sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt trzy, co łącznie daje nam sto dwadzieścia siedem, odjąć czterdzieści osiem pierwiastków z siedmiu. Szukamy poprawnej odpowiedzi. Jest to odpowiedź B. Dobrze, przechodzimy dalej. Zadanie piąte. Równość a plus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu równa się trzynaście plus cztery pierwiastki z trzech jest prawdziwa dla. No i tutaj zamiast podstawiać wartości, które są podane w odpowiedziach, bo tak też można byłoby zrobić, po prostu sobie rozpiszemy wyrażenie po lewej stronie i spróbujemy to spotęgować ze wzorku skróconego mnożenia, czyli tak a plus dwa pierwiastki z trzech do kwadratu, pamiętacie już wzorek, na kwadrat sumy liczb a i b. Jeśli nie, to przypominam jeszcze raz, a plus b do kwadratu to a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. I szybciutko rozpisujemy sobie nasze wyrażenie. A kwadrat plus dwa razy a razy dwa pierwiastki z trzech i plus dwa pierwiastki z trzech do potęgi drugiej. Równa się. A kwadrat przepisujemy, a w środkowym wyrazie ustalamy, co moglibyśmy pomnożyć. Dwójki na pewno nam się pomnożą, czyli w środkowym wyrazie otrzymujemy cztery a pierwiastka z trzech plus i tutaj przypominamy sobie jeszcze raz, jak potęgujemy liczby mieszane. Dwójkę potęgujemy, czyli dwa kwadrat to jest cztery razy pierwiastek z trzech do kwadratu to pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. No i chcąc to zapisać jeszcze prościej, wymnożymy sobie liczby cztery i trzy.
Czyli otrzymujemy tutaj dwanaście. No dobrze, teraz wrócimy do prawej, prawej strony naszego równania. Czyli tak, to co otrzymaliśmy, czyli a kwadrat plus cztery a pierwiastka z trzech plus dwanaście, przyrównujemy do trzynastu i czterech pierwiastków z trzech. I chcąc to obliczyć, poprzenosimy sobie troszeczkę stronami nasze w, liczby, czyli tak, od całego równania odejmiemy sobie dwanaście. Usunę ten wzorek, żeby się zmieścić z obliczeniami. Czyli tak, po lewej stronie zostaje nam a kwadrat minus plus, przepraszam, cztery a pierwiastka z trzech równa się trzynaście odjąć dwanaście to jeden plus cztery pierwiastki z trzech. I czy teraz widzicie, co będzie rozwiązaniem naszego równania? Czy jeszcze nie? Zobaczcie, tutaj mamy wyraz a kwadrat i jedynkę z przodu, po prawej stronie równania, tak? A te wyrazy z pierwiastkiem są bardzo do siebie podobne, więc sprawdźmy, czy już na podstawie odpowiedzi moglibyśmy ustalić, która liczba będzie tą poprawną. Jeżeli wybierzemy a równe pierwiastek z trzynastu, no to jeżeli podniesiemy go do kwadratu, to tutaj otrzymamy trzynaście plus cztery razy trzynaście to też jest już za dużo, więc to odpada. A sprawdźmy, czy odpowiedź B mogłaby być tą poprawną. jeden kwadrat to jeden plus cztery razy jeden, czyli nasze cztery a, to jest cztery pierwiastka z trzech równa się jeden plus cztery pierwiastek z trzech. I widzimy, że obie strony równania są sobie równe, więc od-, poprawna odpowiedź to odpowiedź B. Oczywiście, gdybyście chcieli rozwiązać to równanie, to jak najbardziej można, tylko niestety będziemy musieli to równanie sprowadzić do równania kwadratowego, czyli trzeba byłoby wyrazy podobne przenieść na lewą stronę równania i obliczyć de-, deltę, ale współczynniki są tak brzydkie, że nie proponuję. Na tym etapie już śmiało można sobie podstawić, e, liczby, które są podane w odpowiedziach i sprawdzić, która będzie tą poprawną. Dobrze, zadanie szóste z czerwca dwa tysiące osiemnastego. Dla x równego dwa przez pierwiastek z dwóch plus jeden oraz y równego pierwiastek z dwóch odjąć jeden wartość wyrażenia jest równa. No dobrze, to zanim podstawimy wartości, tak jak we wcześniejszych zadaniach, spróbujemy sobie przekształcić wyrażenie, które jest dane w treści zadania. Tutaj zauważcie, że mamy x kwadrat minus dwa x y plus y kwadrat.
No i tutaj na pierwszy rzut oka widać już wzorek skróconego mnożenia. Tutaj chodzi o a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat, który w skrócie zapisujemy jako różnica liczb a i b w kwadracie. Czyli dokładnie tak samo zapiszemy sobie wyrażenie z zadania. X minus y do kwadratu. No i teraz spróbujemy sobie podstawić nasze wartości z zadania. X minus y do kwadratu równa się x to jest dwa przez pierwiastek z dwóch plus jeden, zaś y to jest pierwiastek z dwóch odjąć jeden. Tutaj zastosowałam nawias, ponieważ przed liczbą y mamy minus, więc nie, nie wolno tutaj zapomnieć o tym, że minus zmieni nam znaki na przeciwne. I jeżeli nie chcecie popełnić błędu, to ja proponuję zawsze wykorzystać nawias. Dobra, czyli tak, tutaj może sobie w pierwszej liczbie usuniemy niewymierność z mianownika. Przypominam, że to robimy w ten sposób, że rozszerzamy sobie cały ułamek przez pierwiastek z dwóch. dwa mnożone przez pierwiastek z dwóch daje nam dwa pierwiastki z dwóch, a pierwiastek z dwóch mnożone przez pierwiastek z dwóch to pierwiastek z czterech, czyli dwa. Plus jeden i tutaj opuszczamy sobie nawias ze zmianą znaków, czyli minus pierwiastek z dwóch plus jeden. Zamykamy nawias, podnosimy do kwadratu. I w tym ułamku, w którym usunęliśmy niewymierność, zauważcie, że dwójki nam się skrócą i zostanie nam tylko pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z dwóch plus jedynkę przepisujemy, pierwiastek z dwóch również i jedynkę także. I teraz zajmujemy się wyrazami podobnymi. Tutaj pierwiastek z dwóch pojawił się na plusie i minusie, więc to nam się redukuje do zera. No i dodatkowo mamy jedynki, które można zsumować, czyli ostatecznie otrzymujemy dwa do potęgi drugiej, czyli cztery. I zauważcie, jak pięknie te wartości się skracają. W momencie, gdy podstawicie to do wyrażenia bez przekształcenia tego na różnicę lub sumę liczb a i b w kwadracie, no to niestety zakopiecie się w obliczeniach i jest bardzo duże ryzyko, że popełnicie błąd rachunkowy, więc nie polecam. Za każdym razem w tego typu zadaniach sprawdzajcie, czy można wyrażenie zapisać w sposób prostszy. Czyli tutaj zaznaczamy odpowiedź A. No i w kolejnym filmie myślę, że omówimy sobie starsze zadania dotyczące wartości wyrażenia oraz zadania dotyczące wzorków skróconego mnożenia, więc serdecznie zapraszam.